Witam Państwa. Dzisiaj chciałem Państwu przedstawić sposób montażu instalacji gazowej Sequent 32 OBD BRC na przykładzie samochodu marki Mercedes-Benz CLK 200 Kompressor Cabrio o pojemności silnika 1.8 i 163 koni mechanicznych z roku 2005. W skład tej instalacji wchodzi centrala sterująca Sequent 32 BRC, wtryskiwacze, filtr fazy ciekłej, nad którym zlokalizowany jest elektrozawór, filtr fazy lotnej oraz reduktor Genius Max. Zbiornik zlokalizowany w miejscu koła zapasowego o użytkowej pojemności 45 litrów, który pozwala na przejechanie tym samochodem w granicach 450 km. Wlew gazu zlokalizowany pod klapką wlewu benzyny z wygodnym odkręcanym adapterem. Przełącznik na życzenie klienta został zlokalizowany w zamykanej klapce. Koszt tej konkretnej instalacji to 3300 zł. Oszczędności na poziomie 260 zł na każdy przejechany 1000 km pozwala, by ona zwróciła się po około 13 tysiącach km. Do każdego montażu klient otrzymuje od nas komplet dokumentów, czyli fakturę zakupu, wyciąg ze świadectwa homologacji, atest na zbiornik oraz książeczkę gwarancyjną.